Witam kolejny raz po dłuższej przerwie. Dzisiaj na warsztacie miałem dwa mierniki Meratronika. To są moje mierniki prywatne. No, po naprawach. No i po kalibracji. Dzisiaj kalibrację dokonałem obydwóch. Ze sprawdzeniem. Jest ok. Ale chciałem pokazać może tak. To jest rodzime szyld Meratronik. Jest. A tutaj jest wersja zamówiona przez Marconiego. Jest jeszcze wersja Conway i wersja Meratester. Czyli miernik występuje pod czterema nazwami. Trzy nazwy są po prostu przez zamawiających ustalone. Tak. Na eksport. Jest. To jeszcze jako ciekawostka, bo to jest 240, ale pokażę. O, proszę sobie zobaczyć, to jest obudowa od modelu 639, czyli chyba jeszcze występował pierwotnie pod nazwą 639. Taka ciekawostka. Mam obudowę trochę taką straną, no to po prostu to jest obudowa jest ekranem zarazem miernika, to jest wszystko grafitem pokryte. I dlatego ją powierciłem i zrobiłem obudowę, żeby miernik włożyć w obudowę i go skalibrować. W obudowie jest wygodniej po prostu niż po prostu tą elektronikę to wszystko brać, rękoma dotykać. To jest totalny składak. Z kilku mierników dawcy, z dwóch mierników są części wzięte. Jest wymieniony wzmacniacz, hybryda. Dodatkowo jest płytka wymieniona wzmacniacza, bo poprzednio uległa podczas lutowania uszkodzeniu. Jest wymieniony ustrój pomiarowy, bo nie był liniowy. Obudowa. Taki składak. Ja ten składak zrobiłem tak, że ja tu mam go wyłączonego, ale jak sobie go włączę, to mam podświetlenie LEDami. Zasilany sieci. Kiedyś zrobiłem zasilanie bateryjne, ale nie byłem zadowolony i pozostałem przy sieciowym zasilaniu. To ma po prostu podświetlenie LED. Świeci na czerwono przycisk. A tutaj mam właśnie tego Marconiego rzekomego.
I tutaj też była uszkodzona hybryda, ale wymieniłem całą płytkę. Tutaj widać numerki, oznaczniki. Ja te oznaczniki założyłem, żeby po prostu nie pogubić się w przewodach. Jest trochę przewodów, więc żeby się nie pogubić, założyłem oznaczniki. To jeśli chodzi o tyle. I chciałbym jeszcze zaprezentować miernik amerykański. Dostałem od kolegi Wojtka. Barterem wymieniliśmy się. Ja dostałem miernik, on wziął radio Philips ode mnie. Fajny taki mierniczy, to jest miernik lampowy, ale po prostu już ma swoje lata i nie będę z nim nic robił. Z tego względu, że stwierdziłem, że nie trzyma liniowości. Takie pierwsze próby wstępne zrobiłem, no i nie jest liniowy ustrój. Tak jakby już się zmęczył ten magnes, to wszystko w nim. I jest też nietypowy, bo to jest miernik lampowy. On ma jedno gniazdo tylko wejściowe. Dla napięć stałych, napięć zmiennych i omomierza. I problemem jest to, że jest nietypowe to gniazdo. No można by je było wymienić na BNC, ale jest mały problem, bo w miernikach lampowych sonda pomiarowa do napięcia stałego, czy w ogóle pomiar napięcia stałego odbywał się sondą pomiarową, w której jest umieszczony rezystor 1 megaohmowy. I ten rezystor 1 megaohmowy musi być. Ale w układzie pomiaru napięcia przemiennego tego rezystora nie ma. I producent tego miernika po prostu stworzył kabel, sondę pomiarową z przełącznikiem. Kiedy mierzymy napięcie stałe, przełącznik jest otwarty i mamy w obwodzie rezystor. A kiedy mierzymy napięcie przemienne, zwieramy, rezystor jest zbocznikowany, czyli ustrój go nie widzi i mierzymy napięcie zmienne. Przepraszam, przemienne, nie zmienne, tylko przemienne. To jest typowo amerykański miernik. Radio, Korporacja Ameryka. No, dwie lampy w środku. Chyba ECC 82 i dioda prostownicza. Podwójna. No ale nie będę go odkręcał, nie będę go otwierał, skręcał. Ani robił. Zachowuję go w oryginale tak jak jest. Bardzo fajna, duża skala.
Jest. To tak na szybko. Taki filmik, żeby tam sobie wrzucić. Może kogoś zainteresuje, może nie. Dobra, to do następnego. Jak będzie coś ciekawego, to mógłbym sfilmować, nagrać, no to zrobię filmik. No to na razie żegnam się i do następnego filmiku.